Siema, siema, witam, tak to mówi Patryk, witam serdecznie w odcineczku ze skrzyneczku, Velo, siemandero, chłopaki, cześć Gargulec z wami tutaj się wita. Yy,
Elo, Michael G.
E, dzień dobry.
ogólnie widzowie, ruchy, ruchy, ogólnie to lada chwila, to czuję, że zejdzie, po prostu długo już stoi, dwa miesiące za długo, to pyknie, to pyknie, nie?
Elo, elo.
Oddyszki, wejście, wiecie jak jest, oddyszki, odstówki, no skinę załącznie, kurwa, grubą kasiurę, także jak najbardziej przy każdym doładowaniu macie szansę to dropnąć tak naprawdę, bo od minimalnej kwoty jest dużo skinów ustawione, i więc tutaj ładujecie z kodem, gryly. Za stówkę macie sto dziesięć, bo dziesięć procent więcej przy doładowaniu, no i może wam wypaść któryś z tych wspaniałych skinów, no. I za dychę wypadnie, za stówę wypadnie, za stówę większa szansa i od stówy jeszcze pięć na tego, kurwa, przekonę. Yy, no czemu mi zależy, żeby to poszło? Bo wy się na tym chapiecie, bo ja mogę wstawiać nowe i będziecie się więcej chapać. Znaczy, no za długo już to wisi, nie? A chciałem coś, kurde, sztosa przykręcić, także liczę na was. Z kodem gryly ładujcie oczywiście, polecam serdecznie, życzę szczęścia, a my tymczasem udajemy się do komnaty Gargulca i do komnaty Case Battle'owej, proszę Państwa, w której będziemy odbywać walki na, na noże.
Dymanko Gargulca będzie w komnacie, no.
Co? No dawaj, dawaj, dawaj.
Tak, tak.
Dawaj, dawaj. A,
Dymanko Gargulca.
Ale że aż tak?
yy,
Że aż tak?
Tak, tak.
tak, tak, tak.
Tak.
Dobra, ja mam nowe ulubione skrzynki, proszę Państwa.
Aż odleci na tych skrzydłach i chuj.
Słuchaj, słuchaj. Ja robię bitwy, na których macie szansę coś liznąć, bo potem będą grubsze. Te są w miarę tanie, ale z potencjałem, perspektywistyczne.
Siema, siema, dawaj. Siema, siema, dawaj.
Siema, siema, dawaj, odleciałeś ty? Znowu, kurwa, kory mu wypięło tej.
No. Wiesz co, po tym przywitaniu się zmęczyłem już, wiesz?
O...
Tej, mi kory wypina, nie? Jak idę i mi się przyśnie. Jak idę rozplątać plecki. A tobie kory wypina, kurwa, to ci mózg odcina po prostu.
No.
Ty siedzisz, kurwa, i wyłączasz jak plankton, kurwa, nie?
Nie, stary, przywitanie zabrało mi całą moc, stary, wiesz?
<laughs>
<laughs>
Jak do niego dojdzie ta informacja, to zawsze mówi, no.
Ta, no.
<laughs>
I zawsze to chwilę potrwa, załóżcie. Tymi kanalikami musi zabłądzić, jeszcze przeszkoda była tam w postaci drugiego mózgu.
No to... To jeszcze kropla alkoholu we krwi, tam...
A i krztuśca dostałem, jak go obrażam. Kurwa, trzeba uważać.
O, Michał zrobił bitwę pode mnie, zajebiście.
To jest bitwa pod ciastka.
To jest pod pomidorka.
A teraz to co możesz, wiesz. To jeszcze kurwa czternaście trzy, Rysiu.
To...
I kurwa trzeciego dropię już tego.
Na pewno nie pod, pod Michała, nie?
A, ale żadnego Factory New.
Ale co powiedziałem, że wy jeszcze tu możecie coś liznąć. Potem nie nada, kurwa, nie ma szans, ni chuja.
No, no, amore mio potem wiesz, to wiem, wiem. No. <laughs>
Amore mio diabolo pomidoro.
Diabolo pomidorów też tego nie wygrywa akurat.
Nie, Diabolo Pomidora to wygrywa.
A kto? Ty kurwa może.
Bo to wygrywa tego, łagodny pomidor, a nie Diabolo pomidoro.
A kto jest łagodny pomidoro?
No Dygas jak nie jest wkurwiony, a dzisiaj Dygas jest wkurwiony, więc jest <laughs>
Dygas jest pikantny teraz, pomidor.
Dygas kuje dupę, po prostu przyzwój się, że kujesz dupę.
pikant, pikant! A, a to prawda, no, pikanciak.
I taki nerwowy jesteś, no.
Nie, Dygas ostatnio jest mocno nerwowy, mocno.
Pevora, na Pevora naszczekał dzisiaj, wczoraj naszczekał, kurwa, codziennie coś, kurwa, tam pomidorkowi nie pasuje.
Bo pomidor kurwa się wkurwił i zaczął rozporządzać tutaj, bo się kurwa źle dzieje.
No, nasz szef nowy.
Nie no, pomidor <laughs> dawno kutasa nie dostał, kurwa, i chodzi na, chodzi na burmuszony, kurwa, chodzi na
Rozporządzenia Rady Ministrów.
<laughs>
Ta, ty, ale kusi go, nie?
burmuszony.
Ty, kurwa, ty go kusi, próbujesz go po...
Kusi, kusi.
Nie, ty go próbujesz pokusić. Pa, pomidor sił.
A mor... Ja
Patrz,
Ale gów.
pierdolę.
Ja dostałem kurwa droższego, droższą emkę niż on.
kurwa, patrz, a ten dostał print streama.
Ale wy...
A ja dostałem czwartą memeczkę, kurwa, no.
Wy to pomidora, kurwa, łaki jebane.
Patrz, patrz.
I patrz. I z takiej, kurwa, kasztan...
No i patrz, kurwa.
O kurwa, teraz powiem. Z takiej bitwy coś tam się, kur... O kurwa!
Patrz, i znowu, i znowu gówno dostanie.
Patrz.
Nie, nie, nie.
Dobrze, kurwa, jest!
<laughs> Cwelisko zabrało.
Ale bitwa bardzo ładna. Mówiłem, że z potencjałem i naturalnie myśl o potencji, bo wiem, żebyś gacie ściągał, że potencjał.
Dobrze. How much, how much, my friend, how much?
How much, kurwa, do, do, do dwunastaka. Do dwunastaka.
No daję, ja daję takie bitwy, żeby cię zdymać.
Ta, żebyś ty, ty byś, kurwa...
Tak, ale ja daję takie skrzynki, żeby cię zdymać.
Ty se możesz, kurwa, czekać, czekać.
Do dychy, do dychy?
Kurwa, no niech będzie do dychy, no. Niech będzie.
No dobra, no dobra.
Dobry, dobry.
To dziewięć, dziewięć pięćset.
Dobra, dobra.
Dobra.
Kurwa, mówiłem ci dwunastaka, kurwa, ty ja pierdolę.
Dwunastaka? Nie
O Boże, zrobił
No?
wiem, mi się coś...
gówno, no nie no.
No i kurwa.
Mi się coś poje... Nie wiem, kurwa.
Jemu się pojebało.
No to odkleiło ci się.
O.
Ty kurwa, pizdo jebana.
<laughs>
To za kwiat jebany. Od razu mam kutasa wsadza do mordy, no.
O.
Ja pierdolę.
O.
Taka czuszka zajebana, nie?
Ja każdemu, ale on każdemu, stary.
Kurwa, ale kaczka te...
Sam też przyjmie chętnie.
Ta, to nawet tu zrobił orgię, kurwa, bambusiarską, ty.
Przyjmę, przyjmę. Przy... O, orgia kaczkowa.
Nadział nas na bambus, kurwa, ty. Bum.
No daj coś jeszcze, daj.
Ty, za osiemset pięćdziesiąt. I Michael Gargulec, kurwa, na prowadzeniu, ale tu, kurwa, na flesy, więc co niedobrze, kurwa.
Nie no, raflesy na sto procent cię zdymają, nie?
No jakiś butterfly. No butterfly powinien
No kogoś na pewno,
No, patrz.
jakiś spaść.
naturala też mi się wydaje, że dymną.
Ty nie, nie przybiło, a to dwieście pięćdziesiąt.
No kurwa, nie chcę, nie chcę dać, nie chcę dać.
Dobra. No kurwa, takie robisz kmiot bit. Ej, kurwa, co, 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 jak to? Co?
<laughs> Ej, jest miod, ale...
Ja pierdolę, weź to ruchnij ciastko.
Jeszcze naturala dymnie, naturala dymnie.
Ale flip mu leci, flip mu leci. Tak ode mnie, pa...
No nie, no jest... Jest kaszka, nie?
Jak to nie?
Jest kaszka.
To ci mówię takie tanie. Flip, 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 flip. Kurwa, ja pier...
Ja pierdolę, jeszcze ostatnia skrzynka mu oddała.
Jeszcze na dropli dla Murzyna.
A było już, a szykowało się wielkie gówno już w tej bitwie.
No tak, tak o.
No chuj za siódemkę, nie? Bo ja wiem, że to będzie gówno kolejna.
Nie no, to kolejna będzie zajebista akurat. O, to siódemka. Ale dłuższą robię teraz.
To se zrób, kurwa.
Za sześć sześćset.
O, profit. To zrób, zrób, zrób.
Sześć sześćset. Zapraszam.
Kurwa, na trójkę na trolla się wjebałem. Też jestem, kurwa, pomysłowy Dobromir, kurwa.
Dojebałeś jak stary, no.
Pyk, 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 pyk.
Dzięki, Murzyn, jebać cię, pozdro.
<laughs>
Ale to jest stary, wiesz, to, to, to
Kurwa.
Ale on każdego, on każdego po trochu, wiesz?
na luzaku jest. To jest na luzaku jeszcze, stary.
Może sobie przypomnieć, jaką ja tam wykręciłem taką bitwę, kurwa.
Ja...
To mi się podoba, a to kaczki tam były zaangażowane. Oni tadzi.
Kaczki były <laughs> zaangażowane.
Bo wiem, że ja następną robię ja wyjebane mam, bo ty nie umiesz robić.
A ani jednego fejda, kurwa.
Wyrzuć go, wyrzuć go, kurwa, z tego piedestału robienia bitew,
Oni tadzi
No, no
kurwa.
tylko, oni tadzi.
oszustwa tu jakieś naturalskie idą, kurwa.
Jeszcze hydrofonik będzie na spokojnie.
Patrz.
Zapatrzy się wpierdolił znowu. No dropnij coś, kurwa, laszczku jebany.
<laughs> No kurwa, odpierdol się, chłopie.
Arystofletes.
O, o, dygas.
Ale konkubenta usadził, nie?
No ciebie teraz.
Dobra, weź Michał zrób, bo ja pierdolę tę jego bitwę,
No to.
Dobra, rób,
kurwa.
A ty, Ciastko, nie wygrałeś żadnej bitwy, nie?
rób, rób.
Nie no.
To dobrze, bo karę ci dałem.
<laughs>
Nie.
Tej sorry, kurwa, miałem jakieś... <laughs> Kurwa, ale mi odwypięło, mi wypięło kory, kurwa. Chciałem kiedyś batla zrobić z kaczek i zacząłem se kaczki otwierać, kurwa.
Już myślałem, że powiesz, że coś nie nagrywa, kurwa.
<laughs> Kurwa.
Ja też tak myślałem, też już byłem pewien.
Eee, a nagrywa się? Nagrywa się. Dobra, zrobimy tak.
Gaca, jak przeproszę wielkiego, kurwa, Zorro Pomidoro, to zdejmiesz tą karę, czy nie?
Dobra, ja robię bitwy.
Zdejmę ci, ale...
Po tym mi powiecie, jak to wygląda. Po tym powiecie, jak to wygląda.
Dobra. Ciastko zdejmę ci, ale nie Zorro Pomidoro, tylko Diabollo Pomidoro, wiesz?
Yy.
A.
Tak, robię tak. Na razie taka mała wchodzi, potem zobaczę, jak stanę balansę i jedną solidną, skurwysyńską, potężną bitwę. Na końcu, po prostu.
Dobra, weszła kaczka.
Kaczka, dziwaczka, szwaczka.
Weszła kaczka, panowie.
No a kaczka co chodzi jak kaczka, kurwa gdaka gdzieś tam, kurwa, zamiast no tutaj przypłynąć do naszego stawu, gdzie ruchamy naturala, na siano.
Wujak, ej. On już się wypalił, on już się wypalił tym przywitaniem, kurwa.
Tak, ciasko, kurwa, powiedział takie energiczne, szybkie przywitanie, aż stwierdził, że już nie jest powrósem.
A już wy, wypięło, wypięło kora na amen już.
Już wypiął, już energii nie starczyło, już zabrakło.
<laughs> Kurwa mocno.
Widzowie, już w głowie mam, ustawiam co tam jest. Steampunk na pewno, Winterek. No, Steampunk, Winterek. Yy, Knife'ów kurwa nie ma, no to jebniemy te radiatony. O, ile tam starczy, tych damy. Porcelanek chyba.
O, chyba tutaj pan, pan dwójka.
No, to on może wygrać, bo i tak ja ostatnią robię zaraz, bo zaraz będzie ostatnia. I ją zaraz zrobimy, więc on nie będzie musiał nawet robić, więc to dobrze wyjdzie, widzowie. Na zdrowie wszystkim. Będziemy musieli oglądać tego, co będzie tak chciał stworzyć. Ale też te bajonety kurwa nie chcą, a wcześniej to mi trzy pod rząd wyjebały w jakichś tam bitwach.
No ta, wystana do końca.
Ciastko, ciastko. No patrz, patrz.
Patrz.
O, dropnął, dropnął Ryszard, Ryszardos.
No chapnął się, kurwa, plecioch, no. Dobra, ja robię laścika za... Macie trzydzieści dwa i pół?
Tak.
Znajdzie się, tak.
Znajdzie się, no.
No ty to wiesz, że coś wygrałeś, kurwa. Yy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie, czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
No, klej, klej, kurwa.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz tak, na buście te glowsiki, gdzie są? Yy, na buście. Siki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I raz. Nie to, kurwa, nie to. To. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ile tu jest siana? Chuj, trzydzieści jeden. No miał trzydzieści dwa, no to zajebiście.
Ej, czaić.
No.
Wyjebało mu mikrofon.
No, co tam czekasz?
Mikrofon ci wyjebało teraz, jeszcze raz powiedz.
E, mówię, że Lexi mi maka przyniosła, czaisz to?
Cześć, czemu Lexi?
No tak wyglądała, kurwa.
No to to ona, ona by wpierdoliła całego, kurwa, po drodze.
Przyjechała z Warszawy.
Dobra, to jest dwadzieścia skrzyniek. Widzowie, mocna myślę bitwa, dałem zwyklaka, bo ta kurwa rycerzyk jebany by mnie zruchał, jakby mnie dał, a jak dam, to może mnie nie zrucha, albo może mi da, no nie wiem, zobaczymy.
Może mi da, może nie da.
Nie, Michał, ty w każdej sytuacji jesteś dumany.
Hehe, hehe, dobrze,
Patrz, patrz, ale hapnął,
Patrz,
kurwa.
hapnął się,
kurwa.
Jest, otwieramy stawkę, widzowie, kurwa, leci, kurwa.
hapnął się.
Verstappen, ty, ty, ty. Chuj Verstappena w sumie.
Wie, wiedział, co pierdoli.
Mm.
O, stiletto.
Tu na spokojnie jeszcze będzie.
No nie, no tu na spokojnie jeszcze dużo dropów, mogą jeszcze flipy, mogą bajonety.
No Winterek wszystko zmienił, Winterek wszystko zmienił.
Mogą właśnie w Winterka tu polecieć jakieś, kurwa, bajonety. No to jest dużo, dużo.
Nie no, flipulca, liczę na flipulca, wiesz?
Patrz, Grzesiu tu podbije dla kolegi. Dobrze, Grzesiu.
Ja wygrywam tą bitwę.
Grzesiu. O kurwa.
O, ciastko dał cement.
O, jeszcze kurwa, energiczny człowiek się chapie.
Już się dobija. <laughs> Energiczny człowiek.
<laughs>
<laughs>
Ja pierdolę, kapitan Energia.
Ikarusek? Ikarusek.
Kapitan Energia.
Tu, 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 dawaj, dawaj. Kurwa, noż. Mata. A natural jak ma kolegom dać, to nie da, bo on tego nie wygra, ni chuj.
No, no bo... O.
O, Rysiula coś tam, kurwa, ten.
O kurwa.
Dobra, podjeżdżam tam.
Podjeżdża to ci z mordy, kurwa, koniem.
Flipem, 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 ja to
Ciastko
Patrz.
zgarnę, pozdro.
podjeżdża.
No.
Podjeżdża, podjeżdża.
Ja... Ciastko?
Znowu,
O?
Moje drogie, co?
znowu podjeżdża.
Tej znowu pod... Coraz bliżej jest. Czuję, czuję, kurwa.
<laughs> Czujesz?
Patrz, kurwa. Nie, moje też coś kosztują. No, moje kosztują, no.
Czujesz ten alkoholowy oddech.
Woń wsi czuję po prostu. No i tu...
Flip, jeden flipik i każdy dywan.
Ojej.
Tak, no, no, dlatego te, te, tak, tak, tak chciałem właśnie, tak marzyłem, żeby zrobić. Ale kurwa, niestety, ja zawsze na tych laściakach tak kurwa kuleję.
No pierdoli tego flipa, kurwa.
Kurwa, flipik.
Kurwa.
Pierdolni. No pierdolni.
Ja pierdolę, ale szmata. Zwykła kurwa chłonzoniasta szmata.
Mm.
Kurwa, szkoda, że nie było flipa, no.
No ale jest, jest kurwa budżet mimo wszystko, widzowie, no tak to się wychodzi kurwa na plusik, nie? Ale żebym nie był sobą, a jeszcze kurwa, a może jeszcze chcecie jednego tego Zmyłkowicza za piętnastaka?
Dawaj, kurwa, dawaj.
Dawaj, Zmyłkowicza, Zmyłkowicza zawsze, stary.
Ja mogę zagrać.
I porcelanka, pyk.
O, porcelana.
Do trzynastaka wychodzi. Dobra, pyk, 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 za trzynastaka i tyk Zmyłkowicz. Kurwa widzowie jest git, bo i tak idziemy na plusik i jeszcze szansa kurwa ukąsić tutaj.
Nie no, w końcu coś oddasz, kurwa, stary.
Zmyłkowiczu, dawaj pomidory na czwóreczkę i ten ketchup kurwa ważysz tej.
Co śmietanowy otwieram.
No patrzcie kurwa jaka dieta. Aj, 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 aj.
Dieta cud, dobra.
I gangirek dla pomidora, no jak nic kurwa.
Pomidoro.
No.
Kurwa dla mnie.
Rysiu, chuj.
Ciastko.
Kurwa, trzecia czapka, no chuja w dupę, no co mam powiedzieć widzowie, kurwa nie było super, no. Moi drodzy widzowie, tutaj dla was te giveawayki, ostatnie dropy, patrzcie jakie tu kurwa ty, ja nawet nie widziałem, on to za sześć i pół ty pierdolnął? To było ostatnie? A nie, najlepsze prezenty, ale patrzcie jakie można jeszcze u mnie zgarnąć, kurwa, i zgarnąć jeszcze takich więcej, najdroższych, kurwa. No, no, minimal wear, a tu faktor też minimal wear, sześć tysięcy osiemset, a wtedy, bo na cenie poszedł do góry chyba, no, o trzysta. No to widzicie, no, fajne sztosy, możecie, może wam wypaść przy doładowaniu za kwotę, jaką tam chcecie, ale od dychy już wylatujecie, od tej minimalnej, bo chyba minimalne jest dychę, już od tej wylatuje, także z kodem gryly polecam, jeszcze dziesięć procent więcej przy doładowaniu, jak będą schodzić te giveaway, czyli będziecie ładować, to będziemy dawać nowe, większe i tak już wymyśliłem, że damy sztosingera jednego grubasa, takiego chuj chuj, a potem od dyszki wszystkie i mniejsze i będziemy po prostu, bo te mniejsze szybciej widziałem schodzą, to też szybciej będziemy, będą tak będziemy je schodzić, nie? Wiecie o co chodzi. To ogarnie się, spokojnie, spokojnie. Polecam, polecam też sprawdzić kanały chłopaków w opisie, polecam sprawdzić komentarze, tych komentarzy, napisać coś obelżywego w stronę chłopaków, a coś miłego dla mnie. Yy, bo taki jestem, no zmanipulowany widownię i tyle. Co, chcesz coś powiedzieć na do widzenia?
No i chuj. Jebać.
Słyszysz? Słyszysz?
Nie, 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 nie tak brzydko. U mnie jest kurwa kulturalny kanał. Siemano!